Kochany Panie Mikołaju, przyjedź saniami po naszym kraju. Śnieg już pruszy, gwiazdy świecą, wszyscy czekają, dzieci tęsknią. Ding dong, dzwonki brzmią, sanie lecą w nocny dom. Ho, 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 radość prą, kochamy cię, Mikołaj, bądź! Na stole czeka ciepłe kakao, choinka mruga w świateł blasku, w butach schowane są marzenia, przynieś je Proszę. W worku spełnienia. Ding dong, dzwonki brzmią, sanie lecą w nocny dom. Ho, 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 radość prą, kochamy cię, Mikołaj, bądź! Renifery biegną wśród gwiazd, skrzypi śnieg, mija czas. Wszystkie dzieci śpiewają dziś, Mikołaju, to jest twój wyścig. Dong, dzwonki brzmią, sanie lecą w nocny dom. Ho, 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 radość prą, kochamy cię, Mikołaj. Ding dong, dzwonki brzmią, sanie lecą w nocny dom. Ho, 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 radość prą, kochamy cię, Mikołaj, bądź!